Aktualnie posiadamy dwa tysiące czterysta dwadzieścia pięć punktów mocy. Aby znaleźć się na pierwszym miejscu w tablicy wyników, potrzebne jest siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt osiem punktów mocy. Dywizja Legend jeden i jedna gwiazdka. Przechodzimy do rozgrywki. Oops, I did it again. I fucked up our game and I feel no shame. <laughs> Co za głupota. <laughs> W drużynie przeciwnej Jawhead, Hylos, Hanabi, Dyrroth oraz Zask. W naszej drużynie Lesley, Cyklop, Carmilla, Luoi oraz Ruby. Zanim zagłębimy się jeszcze na poważnie w rozgrywkę, przypomnę tylko, że możesz wesprzeć rozwój kanału i pomóc mi uzbierać pieniążki na ulepszenie sprzętu, aktualnie kompa, wspierając kanał, klikając pierwszy link w opisie lub przycisk wesprzyj, a jeżeli nie chcesz wydawać sianka, no to możesz również zostawić łapę w górę lub napisać miły komentarz. To wspiera rozwój kanału w taki sposób, że filmy lepiej się pozycjonują, więc dzięki wielkie za każde wsparcie. Widzę, że gram przeciwko Hanabi, więc z przodu, od początku widzę, że to nie będzie z przodu. <laughs> Z przodu. Od początku widzę, że to nie będzie prosty mecz. Przeciwnicy mają Zaska, mają Dyrrotha, mają Jawheada, mają Hanabi, Hylosa, to jest naprawdę dobry team, ok? Powiedzmy sobie to prosto w twarz. To są naprawdę silne postacie, po prostu. Więc... Ojejku, źle odskoczyłem. A, zostaw mnie, zostaw mnie. Czemu mnie bijesz? Co, co ja ci zrobiłem, że ty mnie bijesz? Więc po prostu wiem, że tutaj będzie ciężko. Ale wiem też, że jestem w stanie tutaj, no, ograć Hanabi, kurde. To jest jednak Hanabi, tak? Nieraz grałem przeciwko Hanabi i nieraz przeciwko Hanabi wygrywałem, więc co to za różnica, czy to jest ta Hanabi, czy pozostałe Hanabi, przeciwko którym grałem. Na spokojnie, na spokojnie, ważne, żeby w goldzie nie odstawać. No i jednak ja tutaj obijać ją, tak? Widziałeś pewnie też na początku, że przegrałem poprzedni mecz. Zdarza się i tak. Niestety, ale nie poszło mi za dobrze na Explainie. Miałem osiem bodajże procent uczestnictwa w meczach, w walkach drużynowych. To jest tragiczny, tragicznie mały procent. Nie jestem z tego niestety dumny, ale jestem jak najbardziej dumny z tego, że udało mi się zebrać jakieś doświadczenie. Udało mi się pobrać tą Lesley i zrobić no, po prostu coś, ok? Po prostu coś zrobić. Im więcej gram tą postacią, tym więcej doświadczenia zbieram, tym lepiej wiem, jak się poruszać po mapie. I każda gra, nawet przegrana, nawet tak słaba, jaka była poprzednia, której wam tutaj nie wrzucę, bo była naprawdę ultra słaba. Więc po prostu wrzuciłem wam tylko urywek, że była i że przegrałem. Uczy, po prostu. Każda taka gra przegrana uczy, więc dla mnie jak najlepiej. Hanabi ma niestety tarczę z żół-, z żółwia i to jest dla niej bardzo pomocne. O kurde. Ty no mega mnie trafiła.
No jest mega problematyczna, w sensie to jest naprawdę dobra Hanabi. To powiedzmy sobie wprost, że to jest naprawdę dobra Hanabi, w sensie mogłaby grać lepiej, bo widziałem, że tam chyba wcześniej ulta spudowała, ale naprawdę gra nieźle. W sensie wie, kiedy używać tarczę, wie, jak mniej więcej się pozycjonować, kiedy się wycofać. No gra nieźle, po prostu. Ile ona ma golda? A nie ma aż tak dużo golda przewagi. Ej, spoko, ja mam tylko trzysta golda. <laughs> Mniej niż najlepszy przeciwnik. Fajnie, że mi tutaj drużyna wspomogła w dobrym momencie. Udało mi się zdobyć Gold Craba, więc powinienem wychodzić trochę na prowadzenie w goldzie. Teraz jeszcze trochę... No nie, no nie, nie ma co Hanabi pod wieżą tłuc, nie? To jest pewne, że z Hanabi nie ma co walczyć pod wieżą. Ale już przy takim engage'u to szkoda byłoby nie skorzystać. Mam mało H P, nie wiem gdzie jest Dyrroth, nie wiem gdzie są przeciwnicy, wycofuję się. Dyrroth też jest na bocie. Ty, no ale to pójdźmy na bota, skoro tutaj walka się wywiązuje na naszej dżungli. To pójdźmy na tego bota.
One shot, one kill.
No i na spokojnie, dobra. Wracam na mida, w sensie, tfu, na mida mówię, na górną aleję. Wracam na, gór, na górną aleję, bo jest tam Hanabi cały czas. Ta Hanabi cały czas pcha. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby w nią się wbijać teraz tutaj. Ponieważ ja tutaj mam dużo golda, a nie chciałbym tego golda tracić po prostu. Udało mi się zdobyć jakieś asysty i to jest spoko. Jakiego, jakiegoś killa również gdzieś. Nie wiem do końca gdzie, nie pamiętam dokładnie.
One shot, one kill.
No nie macie. No nie mów, że to tarcza, nie mów, że to tarczę obroni. No nie, no bez przesady.
One kill.
Co to było? Bariera to była? To bariera chyba była, co? Jeszcze mnie... Nie wierzę, ale ona ma... To nie powinno mieć miejsca. Te, ta akcja nie powinna mieć miejsca. No unlucky, co ja ci powiem? No unlucky troszeczkę. Carmilla, no unlucky. Kurde, górną aleję straciłem. Pierdzielony Hylos. No ale dobrze. W sensie...
One shot.
Miała barierę, to użyła bariery. Stoi w tych krzakach, zobacz ją. Dobra, ja bym chciał Gold Craba wziąć. I fajnie byłoby żółwia za chwilę zrobić też.
One shot, one kill.
Fajnie byłoby tutaj żółwia zrobić. Hylos jest kurde na tej górze dalej. Uważaj, bo uważałbym tam Louis na twoim miejscu, bo jest Hylos i jest Hanabi. No i ten Hylos tutaj mnie blokuje, blokuje, żebym mógł dalej podejść. A Hanabi nas tłucze cały czas.
Where did Harley go?
Oho, jest Zask. Wow, ale ich tam dużo jest.
One shot.
Okej, udało się zresetować żółwia. Zask zużył ulta. Dobra, udało się zabić Hanabi, pięknie. No i teraz możemy żółwia chyba zrobić my. Nie wiem, czy tutaj Zaska gdzieś nie ma z boku. Nie ma go chyba raczej. Dobra, możemy zrobić żółwia na spokojnie, jazda z nim. Jazda, jazda. Nie wierzę. Nie wierzę, że nasz jungler nie wziął...
Eye on the target.
Damn, ale to było słabe. No ale cóż, zdarza się każdemu. Zdarza się każdemu, słabszy smite. I nie wiem, czy teraz puszować, czy jednak się wycofać? Tak nie wiem. Fajnie byłoby spuszować tą wieżę, ale z drugiej strony fajnie by było też z drużyną gdzieś się zgrupować.
Enemy in range.
Idzie już Hanabi.
And you are too. Focus. One shot, one kill. Target locked.
Fuck, widziałem już go tutaj. No właśnie, Senhailas, cholera. Jeżeli ja będę z Carmillą, to może się bardzo źle skończyć, bo Hanabi może nas wyciąć w pień. Całą dwójkę. Wow, no tego tutaj się nie spodziewałem, nie? Myślę, że najbezpieczniej będzie teraz spadać stąd jak najszybciej. To chyba będzie najsensowniejsza opcja.
One shot wasted. This would help. Nowhere to run.
Tym bardziej, że Dyrroth jeszcze gdzieś ucieka z, z tyłu. Tak, wycofam się zregenerować H P. Ja zbuduję sobie teraz Wind of Nature, ponieważ Hanabi i Jawhead są dla mnie trudnymi przeciwnikami, z którymi nie chciałbym mieć do czynienia. Proszę bardzo, tym razem nie uratowała cię, co? Tarcza? Szmato? <laughs> Tarcza szmato, w sensie cię nie uratowała. Ja tutaj nie zamierzałem obrażać. Po prostu Rojo Rojewski. Ale przeciwnicy są na midzie. Nie wiem, czy ja znajdę lepszy sposób, lepszy timing, aby spuszować tutaj górną aleję, więc ja wezmę jeszcze. Czwórka nie żyje. No proszę. Dobrze. trzy jeden trzy. Za mało chyba biorę udział w teamfightach. I wydaje mi się, że ja bym chciał to poprawić.
Come a little.
Mega kill. Dobrze, i weźmy mida. Dobra, mamy mida. Pięknie. O, jest Jawhead. Nie będę stał z przodu, absolutnie nie.
Target on the move.
Boom, jest killing spree, pięknie. Udało się go złapać w ostatnim momencie. Jest ten Zask, okej. Ale to może nie stójmy tak jak czopki przy tym midzie, tylko weźmy coś od przeciwników, czyli na przykład dżunglę, na przykład Lorda.
Loyalty is my best body scope.
Albo kupmy czas w ogóle naszej drużynie, żeby Lorda wzięła. Hmm? Zask spalił ulta, więc wydaje mi się, że mamy teraz dobry moment na tego Lorda. Pięknie.
I neither the hungry wolf.
Ja sobie Gold Craba jeszcze wezmę. Z drugiej strony nie wiem, czy teraz nie powinienem być właśnie z drużyną.
One kill, as easy as it could be.
No ale spoko, spuszujmy tutaj. Pięknie, mamy to. Kupię sobie teraz Blade of Despair. Oj, w sensie mogę to wziąć, jesteś tankiem.
No one's ever been
Okej, ja bym spuszował bota, bo przeciwnicy są na midzie, a Carmilla osłania mnie z lewej strony. Okej, nie wiem, gdzie Lord pójdzie. Lord idzie botem. No okej, trzymajmy ich tutaj. Trzymajmy ich, puszujemy ich na wszystkich liniach. To jest świetna informacja. No ja bym tutaj tego bota, no...
One shot.
Pchnął, pchnąłbym tego lorda, tak powiem. Dobra, mamy bota pchniętego, pięknie. Ty, no i szczerze?
One shot.
Dobra, bijemy ich.
One kill.
Puszuję, wygrywamy to. Pięknie, mamy pierwszą grę wygraną, przechodzimy do drugiej rozgrywki. Dobra, lecimy na Gold Lane'a i tak będąc z tobą szczerym, to powiem ci, że z Moskowem sobie poradzę na spokojnie. O tyle, o ile nie pojawi się albo Uranus, który chyba poszedł na X-Plane'a, ani Angela. Belerick nie do końca rozumiem, dlaczego idzie ze mną, ale spoko. W sensie, jeżeli będzie Angela i Moskow, to wtedy przyda się Belerick. Ale nie ma tutaj Angeli, bo Angela poszła na mida. Więc pytanie, czy ten Belerick mi tutaj jest potrzebny? No nie wiem. Na pewno Moskow bardzo mocno oberwał na samym początku i to jest piękna informacja, bo to oznacza, że już od samego początku mamy nad nim ogromną przewagę i dobrze będzie ją utrzymać.
Enemy in range. Two. Focus.
Oj, tutaj trzeba, tutaj trzeba było sflickerować niestety. No skubany ma mało H P.
One shot. One kill.
Jest first blood, ale jakim kosztem? No dużym. Wiesz co? Idzie Lilia, więc teraz dobrze nie będzie zmarnować tego first blooda i bezpiecznie będzie się wycofać. Okej, początek był mega ryzykowny, ale dzięki temu mamy ogromną przewagę nad Moskowem. I naprawdę fajnie ją będzie utrzymać.
Haven't seen him for a while.
Naprawdę fajnie ją będzie utrzymać. Pytanie, czy uda się ją utrzymać. To jest druga kwestia. Jest jakiś gold. Weźmy, weźmy gold craba. Tylko Moskow cały czas go może ukraść.
You down.
Okej, mamy Gold Craba, zajebiście. No o ile Belerick będzie ze mną cały czas, to cały czas możemy go pchać i puszować i nie dać mu w ogóle żyć. Ale jeżeli dostaniemy ganka, to już może nie być tak kolorowo. No właśnie, zobacz, już idzie Lilia, więc już nie jest tak ciekawie. Nasza drużyna zrobiła żółwia i to jest świetna informacja. Pytanie, czy Lilia tutaj podejdzie? Nie wiem. Lilia chyba na mida poszła, tak. Okej, to ja jestem w stanie zabić Moskowa, tak mi się wydaje. A jeśli nie zabić, to bardzo mocno go obić.
Not one shot.
Okej, ja bym spuszował jak najszybciej tego, tego golda teraz, ponieważ Moskwa musi się wycofać. No i on jest zmuszony do odwrotu, ponieważ ma tak mało H P. Skubnął, nie wycofał się. No to dziwne. Oj, Lilia idzie. Nie, Angela idzie.
One shot, one kill. Focus.
Oj, oj, oj. Leomord też idzie. Dobra, pora wycofać się delikatnie. Chociaż no mamy nad, nad nimi przewagę. Idzie Gord.
Adventurer.
Ty, no to może ciekawie wyglądać.
Target on the move.
Okej, jeszcze jakiś ult poszedł na Lilię. Okej, to niepotrzebnie.
Focus.
Okej. Okej. Nie wiem, gdzie jest Lilia. Czy Lilia może mnie zabić? No raczej nie. Co, co Uranus robi? Co Uranus robi? Uranus na, nas, na naszej bazie w ogóle. Co Uranus robi? Dobra, teraz się wycofam. On może... On wcale nie troluje. On wie, co robi.
Home.
On wie, co robi.
The end of
Bo jeżeli on będzie odciągał nas, to my nie będziemy się skupiać na farmie. On wie, co robi. Mhm. Zobacz, teraz zaciągnął całą moją drużynę, przeżył i zaciągnął całą moją drużynę do walki. Uranus wie, co robi.
one kill.
Najsensowniej będzie ignorować i Uranusa. Chociaż udało się teraz mojej drużynie go zabić. No dla mnie, przynajmniej na chwilę obecną, najsensowniej będzie ignorować Uranusa i puszować, po prostu.
One shot, one kill.
Moskwa jest na górze, więc odpuścił, zostawił tak na dobrą sprawę wolną linię. Nie bardzo wiem, kto mógłby przyjść mi tutaj przeszkodzić. Leomord jest na midzie, Lydia jest na midzie.
One shot, one kill.
Więc no, ja mam spuszowanego bota, nie będę na nim dłużej stał. Idzie Uranus. Dobrze byłoby zrobić żółwia.
Nor the sacrificial lamb.
Dobrze byłoby zrobić żółwia. Halo, Harley. To jest kurde twoja robota, żeby robić żółwia.
Eye on the target.
Nie wiem, czy to wystarczy. Nie wystarczyło, ale mamy żółwia, okej.
One kill.
To jest jakieś pocieszenie. Niestety na górze nas puszuje Moską. Moską nie ma jeszcze wcale tak dużo golda na szczęście. No na tym explanie nie będzie zbierał tego golda zbyt dużo, to jest plus. A ja tutaj sobie zobacz, jak ładnie farmię. I, fa i fale milionów, i gold kraby. To wszystko zwiększa moją przewagę. osiem do zera, no miażdżymy przeciwników, po prostu miażdżymy ich. No pchnijmy go. On spalił już ulta, więc pchnijmy go po prostu.
Welcome back, my little adventurer.
Czy ja widziałem, czy ja widziałem gdzieś Lapu Lapu? Wydaje mi się, że tak, ale Lapu Lapu jest ze mną. Jeszcze Angela. No z Angelą jest problematyczne, ale zostało mu sto H P, niedużo. Mamy nad nim przewagę tutaj. To sobie powiedzmy, no mamy nad nim przewagę. Okej, no on nie ma teraz H P, żeby tutaj się nawet wbić, więc mamy wieżę dla nas. I to jest wszystko, czego potrzebowałem.
One kill.
To wszystko, czego potrzebowałem, to była ta wieża. Dobra, teraz mogę się wycofać, ale zbiorę jeszcze tą farmę jedną, tego miniona, dokładnie tak. I teraz mogę się wycofać, tym bardziej, że jestem w niebezpiecznej pozycji. Jest tutaj... Oj, oj, teraz bezpiecznie będzie stąd naprawdę się wycofać, tym bardziej, że Leomord leci w Gorda.
Nice try. One shot.
Padnie? Padł, zajebiście. Dobra, fajnie będzie teraz puszować mida. Moja drużyna puszuje górną aleję. Ja nie mam zbyt dużo H P. Jeżeli przeciwni-, przeciwnicy we mnie wlecą, to może być niezbyt kolorowo, ale mam flickera w razie W, więc no bezpiecznie spróbuję tutaj spuszować, tym bardziej, że Uranusa jestem w stanie mocno obić, a on nie jest w stanie za bardzo obić mnie.
One shot. One shot.
Nie wiem, czy starczy mi obrażeń. Nie starczyło mi obrażeń niestety. Ja bym chciał z tego mida spuszować.
I admire their courage.
Więc walić tego Uranusa. Nie, dobra, jest tutaj Lilia. To się może niebezpiecznie źle skończyć. To się może bardzo niebezpiecznie źle skończyć. I pytanie, gdzie jest teraz Moską? Czy on mnie złapie, przybije do ściany gdzieś? Nie wiem. Ale chcę wrócić jak najszybciej na Gold Lane'a, żeby bronić tutaj, bo no nie ukrywam, że ten Moskwa trochę spuszował.
Ja wciąż nie wiem, gdzie on jest. Wziął Gold Craba, jest na midzie, okej. Dobra, ja odpuszuję bota i polecę również na mida. Tylko odpuszuję tego bota, zajebiście, i lecę od razu na mida. Lecę w stronę Gold Craba i na mida. No i ten Uranus no jest tutaj irytujący, no co ja ci powiem.
Haven't seen you for a while.
Nie ma co na nim się skupiać w ogóle.
One shot, one kill.
Chociaż z drugiej strony, jeżeli ktoś by go zestunował, to może. Okej, tłuczemy go. Jest killing spree, zajebiście. Dostał tarczę od Angeli. Ale oni nie mają obrażeń, to jest zajebiste. No dostaję te tarcze skubane, dostaję ich od zero, od zero, no dużo dostaję tych tarcz, okej? Powiedzmy sobie, dużo dostaję chłop tych tarcz. Jest już Lilia niestety. Ja bym chciał tego mida spuszować jednak.
One shot, one kill. Target on the move. Nowhere to run.
Okej, padła, zajebiście. To jest fajna informacja. Ulanus prawdopodobnie z bota gdzieś w nas już leci.
One shot.
Tak, dokładnie, zobacz, leci. Harley go odkrył, super, ale ja bym chciał tego mida spuszować, bo ten mid tutaj zbyt długo stoi.
Welcome back, kind adventurer.
No, tutaj za bardzo wysunąłem się naprzód niestety. Nie powinienem się tak mocno wysuwać naprzód, mój błąd. Moskov jest na górze, Lilia na midzie i przy pytanie, gdzie są kolejni przeciwnicy. Zobacz, w krzakach czekają. No proszę. Okej, padł, zajebiście. No i Moskov puszuje na tej górze, więc tego Moskowa też trzeba trochę tutaj odpuszować, że tak powiem. Trzeba go wygonić z tego, z tej górnej alei, żeby jednak nie puszował. No i co? I dobrze będzie zrobić Lorda, tak? Tym bardziej, że Leomord nie żyje, ale Leomord jest przeciwnym junglerem, więc jak najbardziej idziemy na tego Lorda. Nie dajmy się...
Dead before they knew me.
Nie dajmy się tutaj... Pięknie, mamy go. I teraz wydaje mi się, że mogę tłuc już tego. Nie wiem, czy mi starczy obrażeń. Nie starczy mi obrażeń, bo to jest kurde Uranus. Dobrze gra ten Uranus. Gra tak, jak Uranus powinien grać, po prostu. Ale też obrywa mocno. Zobacz, Moskov. Patrz, patrz na Moskowa. Patrz na Moskowa. Moskowa ktoś musi blokować. Ktoś Moskowa musi blokować na górze. Skubany cały czas puszuje. Non-stop skubany puszuje. Moskov gra na push. No mega gra, dziwnie grają. W sensie widać, pod co grają, tak? Widać, że grają pod ten push.
One shot, one kill.
Czemu nie poleciał trzeci pocisk? Czy tam czwarty? Nie wiem, ale dobrze będzie ich spuszować. Bo widać, że oni grają mocno pod push. Pod Moskowa na górnej alei, pod Uranusa, który chodzi i się psoci.
Eye on the target.
Pod Angelę, która trzyma ich przy życiu wszystkich. Pchnijmy ich z Lordem. Czemu by nie? Oj, tutaj może być mega niebezpiecznie. O, jestem odkryty. No i tutaj mogę umrzeć niestety. Dokładnie tak. Zobacz, cały czas widać, że ten Moskov idzie na górnej alei. Cały czas widać, że ten Moskov puszuje, próbuje pchnąć tą górną aleję. Nie wychodzi mu to, bo cały czas ktoś tutaj od naszej drużyny mu przeszkadza, ale to wystarczy jeden moment nieuwagi i on pchnie tą górną aleję. I być może skończy grę, więc na to bardzo trzeba uważać.
Nowhere to run.
No to jest Uranus, ale Uranusa nie zabije i tak.
Target on the move.
Angelę by trzeba było. Nie mogę stać z przodu.
Focus. One shot, one kill.
Oj, nie wiem, czy teraz to jest dobry moment na walki. W sensie wydaje mi się, że jesteśmy w trochę złej pozycji. No, tak jak mówiłem, ten Moskov już trochę bije. I byliśmy w trochę złej pozycji. Nie żyje, no, wszyscy, którzy biją obrażenia, czyli <laughs> Leomord i Moskov. Jest jeszcze Lylia. No ale Uranus na full H P z Angelą. Tak jak mówię, zła pozycja i zobacz, co, co się stało.
One kill.
Okej, no jeżeli ja pójdę do przodu, to dostanę od Uranusa.
I admire their courage to take my bullets.
Jeżeli zostanę z tyłu, to nic nie będę robił. No, poszedłem trochę do przodu i to może się źle dla mnie skończyć. Chociaż z drugiej strony nie mam e, Windchanta niestety. Mm. A Moskov już bije obrażenia. Więc Windchant tutaj jest dla mnie niezbędny nawet, bym powiedział, żeby jakkolwiek przeciwstawić się Moskowowi. Pytanie, czy to wystarczy teraz. Ten Uranus bardzo dobrze gra. I Uranus jest tutaj dla mnie koszmarem, bo nie daje mi podejść do przeciwników. Sam przyjmuje mega dużo obrażeń, ale on się leczy. Uranus jest świetny, naprawdę. Bardzo szanuję grę Uranusa. No i tym szanującym akcentem kończymy ten odcinek niestety. Niestety, ale porażka. No cóż, zdarza się i tak. Zapraszam do kolejnego odcinka. W tym epizodzie, w tym odcinku, w tym fragmencie drogi do Globala niestety jest porażka. Dzięki wielkie za poświęcony czas. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.